Siema widzowie, z tej strony sajlix, a to kolejny odcinek z G T A Online, w którym streamuję sobie ten oto samochód. Zrobimy, zrobimy z niego Mitsubishi Evo z Szybkich Wściekłych, chyba Tokyo Drift, z tego co pamiętam. Więc jedziemy sobie do tuningu. Jeśli odcinek się wam spodoba, stawcie subika, łapkę w górę. No i jak chcecie, to może komentarz jakiś. No. No ja sobie ten samochód tuninguję i zobaczymy się, jak już go tuninguję. No, to cześć. Dobra widzowie, ja już tuningowałem, więc przejdźmy do tuningu. Więc tak, zderzaki, e, przedni zderzak uliczny S P L wydłużony, taki o, e, czternasta opcja, e, kurde, e, tylny zderzak, e, uliczny tylny zderzak S P L, e, no, bardzo fajny samochód swoją drogą. E, nadwozie, osłony reflektorów, niestandardowe powieki dajemy, żeby tak fajnie to wyglądało. No i oprócz tego to już nic nie zmieniamy, silnik to tylko ulepszenia, wydech. Wydech zostaje, zostawiam fabryczny, bo w filmie był z tyłu taki, chyba podwójny z tego co pamiętam, a no w G T A nie ma jakby żadnego, żadnej opcji z tłumikiem z tyłu, nie mówię. Więc zostawiam fabryczny, nadkola, szerokie przedłużane nadkola, ostatnia opcja, że go trochę tak doszerzyć tutaj, żeby taki bardziej kwadratowy, bo no nie jest to ten, co, ten model, co był w filmie, ale jest, też jest to Mitsubishi, z tego co pamiętam. E, no, więc idziemy dalej. E, grill. E, grill fabryczny, e, maska, wentylowana maska, opcja dziewiąta, taka o. E, no, lecąc dalej mamy klaksony, to nie, wnętrze. E, to też nic nie zmienia się tu, jak kto lubi. E, światła. Ja mam dane białe z Areny Wojny. Można ją albo w Arenie Wojny, albo w tym, na tym torze wyścigowym, nie pamiętam jak się nazywa teraz. No, zestawy na nowe, styl na nowy, przód, tył i boki. No i oczywiście kolor czerwony, taki ładny, no. No, lecąc dalej, mamy tak, oznaczenia, no i tu oczywiście oznaczenie uliczny drifter, ewidentne nawiązanie do filmu. No nie jest to identyczne oznaczenie jak w filmie, ale jest podobne bardzo. Więc lecąc dalej mamy tak. E, tablicę to nie zmieniamy, lakierowanie właśnie. E, kolor podstawowy, klasyczny, no i czerwień oczywiście. E, no bo jest to najbardziej podobne, moim zdaniem. E, kolor drugi, e, oczywiście też czerwony. E, no i co? E, kolor wykończenia to ja dałem czarny, bo czarny bardziej pasuje, bo to na środku jakby wykończenie jest. E, no, lecąc dalej mamy dach. E, dach fabryczny. Sprzedawać nie chcemy, progi. E, No progi fabryczne. No. E, spoiler, karbonowe skrzydło. Takie o, dwunasta opcja. Całkiem ładne. E, zawieszenie, zawieszenie zostawiłem fabryczne, bo nie chcę, żeby on tak mocno na glebie leżał, nie? W sensie, no, nie jest, jest no, jakoś super mocno, no ale wolę, żeby tak było jednak trochę wyżej, nie? E, no, skrzynia biegów na maksa, turbo oczywiście też, e, koła. E, koła to było taki, nie powiem, że trochę dylemat. E, dałem chyba, ale też nie jestem teraz pewien, e, fabryczne i e, się co? Sportowe właśnie. E, sportowe, fabryczne i roof weld. E, oczywiście na kolor czarny. E, no, czarny. E, no i okna, ja mam lekko przydymione, bo lubię jak, nie, nie, nie lubię jak to jest tak, więc daję sobie lekko przydymione. No, no i to w sumie było na tyle. Wyjeżdżamy. Przejdźmy się tym samochodem. Bardzo fajny samochód moim zdaniem. Ja lubię takie samochody, takie, co widać, że są po tuningu jakimś, nie? No. No i następny odcinek się pewnie pojawi w niedzielę, jakby ktoś pytał. Więc zapraszam serdecznie. No i jeśli ten odcinek się też spodobał, to zostawcie subika, łapkę w górę, oczywiście też komentarz. No i widzimy się też w następnym. Jeszcze dojdziemy sobie do mojego garażu, żeby było takie lepsze pożegnanie, <laughs> a nie tylko coś takiego. No. No i cześć, do następnego filmiku.